Na krótki spacer. Jest to czas, który uwielbiam. Jest to czas na złapanie oddechu, poskładanie myśli, poobserwowanie przyrody, pobycie ze sobą i troszkę odcięcie się od tych wszystkich bodźców i przeszkadzaczy, które są w mieście zazwyczaj, tak, i w naszym życiu codziennym. Jestem tutaj po to, żeby podzielić się z Wami czymś, co odkryłam i co się u mnie sprawdza i być może u Was sprawdzi się również. A temat jest bardzo znany. Temat to jest brak naszego czasu. Mówię o osobach, które pracują w usługach, jakichkolwiek usługach, tak? Nie tylko usługach masażu, fizjoterapii, szkoleń, ale nie wiem, usługach krawieckich, fryzjerskich. Coś, co wykonujemy dla klienta, chcemy, żeby był zadowolony, żeby do nas wrócił, żeby solidnie zapłacił. Więc jest to temat braku czasu, przestrzeni dla nas. Jak wiecie, osoby, które zwłaszcza mają swoją działalność, swoje przedsiębiorstwa, spółki, to zrobiliście to z takich pobudek. To była taka pierwsza pobudka, czyli motywacja, żeby mieć więcej czasu dla siebie, żeby już nie zależeć od kogoś, żeby szefowa nie mówili nam, co mamy robić, kiedy mamy robić, kiedy mamy przyjść do pracy. To my będziemy ustalać swój własny czas. No i co się z tym zadziało dalej? Osoby, które ponad rok już albo dłużej prowadzą działalność, wiedzą, co się zadziało <laughs> dalej. Nagle mamy tak, mniej czasu, więcej stresu, więcej zobowiązań. I gdzieś ta nasza pasja, chęci gdzieś zanikają. Wkrada się rutyna, zmęczenie. I zastanawiamy się dlaczego i co z tym zrobić. No ja Wam powiem, co ja z tym zrobiłam, bo prowadzę firmę 14 lat, uczę się cały czas, ale też przyszedł taki moment, w którym no, wstając do pracy mówię, ojej, no ja to tak naprawdę bym sobie dzisiaj dzień wolny zrobiła, właśnie poszła do lasu, no ale no jak to, no przecież trzeba zarobić, tak, przecież zadowolenie klientów, no i w ogóle, no i przecież to musi być wszystko, musi wszystko grać. Ale po czasie, kiedy tak z tą myślą budziłam się coraz częściej, mówię, w takim razie muszę coś zmienić, bo to nie jest tylko jeden dzień, to już te dni za dniem się powtarzały, ta niechęć troszkę rosła, już ten entuzjazm troszeczkę opadał. A mówię, przecież ja kocham moją pracę, przecież ja uwielbiam to, co robię, no to coś tu nie gra.
Zarządziłam sobie. I to poszłam po bandzie. Hardkorowo, grubo. Tydzień urlopu w miesiącu. Co miesiąc z kalendarza w recepcji wykreśliłam tydzień. Prosiłam, żeby nie umawiać w tym czasie do mnie żadnych klientów, pacjentów, kontrahentów i tak dalej. Słuchajcie, to naprawdę było takie skoczenie na głęboką wodę, ale słuchajcie, to się okazało genialne. Ten pomysł okazał się genialny. Dlaczego? Dlatego, że w końcu miałam czas na to, żeby podgonić, nadgonić zaległe sprawy towarzyskie, domowe, językowe, wrócić do swoich pasji, ugotować coś dobrego, zrobić świadome zakupy, nie w pośpiechu, wyprasować sobie pół szafy rzeczy, których nie noszę, bo nie mam kiedy ich wyprasować, więc chodzę ciągle w tych samych, zresztą w pracy i tak się przebieram, kto mnie widzi. Znacie ten temat? Słuchajcie, w tym tygodniu, który mam raz w miesiącu, mam czas na to, żeby przyjąć klientów, których lubię, którzy mogą tylko spontanicznie, bo też takie osoby są, które nie mają możliwości umówić się z kalendarzem, bo mają taką pracę, czy takie życie prowadzą, no, które nie pozwala im na systematyczność jakąś. Więc wtedy piszę do tych ludzi, słuchajcie, zwolniło mi się miejsce, zapraszam. A to klientki córka przyjedzie, a to mama. Na jakieś 2 dni, akurat trafia to moje wolne. Mogę pójść do banku coś załatwić, mogę usiąść się, napisać posta, wynaleźć jakieś fajne zdjęcia, jakieś wartościowe teksty. Mogę naprawdę tak dużo zrobić. Mogę również też pójść do pracy, bo to jest moja decyzja, tak? I słuchajcie, mam więcej czasu, więcej energii. W końcu mam czas na masaż, żeby pójść sobie na masaż i na moją ulubioną sesję Jin Shin Jyutsu. Mam czas, żeby sobie poćwiczyć. Mam czas, żeby sobie potańczyć. Przygotować solidnie warsztat, szkolenie, dopracować kalendarz. To jest naprawdę, to daje takie poczucie luzu i odpuszczenia i tego, że no nie musimy gonić swojego ogonu i wciskać ludzi na siłę, tylko że też my jesteśmy ważni, bo zwłaszcza osoby, które pracują z ciałem, które pracują też fizycznie, które pracują z klientem, z pacjentem, wiecie, że jest to bardzo energetyczne i naprawdę dużo z siebie dajecie.
bo wszędzie jest i spora konkurencja i tak naprawdę jakość tutaj zawsze wygrywa. Więc możecie pracować mniej, dać większe ceny, zrobić sobie więcej wolnego, jesteście bardziej wypoczęci, znowu widać ten entuzjazm u Was, tak? I to klient absolutnie też widzi, bo jeżeli klient czy pacjent widzi zmęczoną osobę w Was, to jemu jest żal i on nie przyjdzie. Nie dlatego, że nie jest zadowolony z Waszej usługi, ale dlatego, że widzi, czuje to zmęczenie i nie chce być częścią tego procesu, tak? Rozmawiałam o tym wielokrotnie z różnymi osobami, więc dlatego pomyślałam, że podzielę się z Wami tym, żebyście przede wszystkim bardziej żyli, żebyście mieli więcej życia w życiu, żebyście nie żyli tylko po to, żeby pracować, ale żebyście popracowali po to, żeby bardziej dostatniej, obficiej żyć. I uwierzcie mi, są te same pieniądze, naprawdę. No, ja to wypróbowałam. Stosuję to trzeci miesiąc, więc dlatego się tym z Wami dzielę. I te dni, mówię, one się zapełniają, naprawdę szybko się zapełniają, ale jest taka luka, jest możliwość, że gdzieś pewne rzeczy możecie zaplanować, tak, a nie, że zobaczymy, no zobaczymy. Nawet nie mamy czasu oddzwonić często, nie mamy czasu odpisać na jakieś wiadomości. Uciekają nam rzeczy z życia ważne, które już nie wrócą. Dlatego zachęcam, zachęcam, nie namawiam, ale zachęcam. Spróbujcie zacząć chociażby od jednego dnia i zobaczcie, co się zadzieje, w waszym życiu prywatnym versus firmowym. Bo ktoś, kto prowadzi swój biznesik, swoją działalność, wie, że bardzo często to się gdzieś zazębia. No i musi być ta przestrzeń na ten oddech. Także postawcie na siebie, na swoje zdrowie i na to, żeby nie tracić pasji, nie popadać w rutynę. Wspieram i życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia gdzieś na kursie, szkoleniu, warsztacie czy w gabinecie. Pozdrawiam Was. Monika z Centrum Masaży i Szkoleń Oshin, a aktualnie z lasu.